Czy widzicie, co jest za mną? Za mną jest to miejsce, w który, na które już będziemy <coughs> w środę podążać w Skierniewicach, ale oczywiście zanim to, no to, no to czeka nas niedziela i czeka nas mecz z Legią Warszawa. No ja już jestem w Warszawie, jak widać, z tą, z tą piękną panoramą. No i odliczamy godziny. No, zostały jeszcze dwie doby z kawałkiem, więc to jest taki pierwszy meldunek przedmeczowy, można powiedzieć. Ja już przyjechałem do Warszawy wczoraj, więc troszeczkę tutaj jakieś tam drobne materiały, także do takiego reportażu, który gdzieś w przerwie reprezentacyjnej się pojawi. No i jestem teraz na dachu fabryki Wedla i z tego co pamiętam, to tu nawet jakieś studia telewizyjne były przed różnymi meczami, czy na jakichś mistrzostwach, nie wiem, czy na Mistrzostwach Europy, Euro dwa tysiące dwanaście. Tak więc, tak więc jakieś tam meldunki będą, będą się pojawiać. Ja wczoraj po przyjeździe powiem Wam tak, wybrałem się do Sport z baru Legii, żeby zobaczyć, jak tam kibice reagują na mecz, który Legia wczoraj rozgrywała z Baczką Topola. Zwycięstwo warszawiaków trzy do zera bezproblemowe. No ale atmosfera była taka, bym powiedział, bardzo spokojna, tak jakby wszyscy byli pewni tego, że, że ta Legia sobie bez problemu poradzi i tak w istocie było, czyli można powiedzieć dobrze przeczuwali, jak to będzie wyglądać. No i Legia pokazała, że jest w takiej dobrej formie i dobrej dyspozycji na no obecnie podopieczni Gonzalo Feio po zwycięstwie w Gdańsku w lidze, teraz wygrali w Pucharze trzy do zera w Pucharze Konferencji. No i, no i czekamy na niedzielę. Tutaj kolej, kolejna grupa już przychodzi na, na ten taras. No a my, my czekamy na tę niedzielę. Czeka nas bardzo trudny mecz, bardzo ciężkie spotkanie, ale takie też w dużej mierze no, weryfikujące właśnie to, jak, w jakiej my jesteśmy dyspozycji i jaka ta ekstraklasa po prostu dla nas jest. Trener Górak powiedział w meczu, po meczu z Górnikiem, że no ten mecz po prostu pokazał, że ekstraklasa potrafi dać w dupę. No i miejmy nadzieję, że tym razem już aż tak źle nie będzie, że postawimy się temu rywalowi, który przecież ma aspiracje, żeby walczyć o Mistrzostwo Polski. No i, no i powalczymy o, o korzystny rezultat. Także na razie, na razie tyle, tyle z Warszawy i polecam Wam tę fabrykę Wedla. Naprawdę jest multimedialna, można posmakować też na różnych etapach ziaren kakaowca, później płynnej czekolady. Na koniec się dostaje taką tabliczkę, więc, więc naprawdę, naprawdę warto. Dwie doby do meczu z kawałkiem. Co dzisiaj mamy? Jest piątek, koło godziny piętnastej, więc pozostają jakieś pięćdziesiąt trzy godziny do spotkania.
Także no już nastawiajcie się, ci, którzy jadą, to niech już, już zbierają siły do bardzo głośnego dopingu, a wszyscy po prostu w Gieksie niech trzymają kciuki i czekają na to rozpoczęcie tego spotkania. Zobaczcie, jak mi się fajnie teraz w jednym kadrze tutaj, tutaj ta Warszawa, te, ta, ta piękna panorama, którą widać z tego miejsca, no a za mną miejsce, w którym już drugiego maja zagramy w finale Pucharu Polski. Do zobaczenia.